Widzisz tego gościa w okularach? Jeszcze rok tam siano koślu, nie? A ten wczoraj w Mariocie przegrał okrągłą pańkę w nocy. Rozumiesz? Co mam rozumieć? Dwa słowa. Disco polo. Chodzi o miłość. Jest chłopak, jest dziewczyna. Jest też ojciec, który tego nie akceptuje. Tańczy mnie Chcę się wyrwać z tej dziury, dobrze to Ja tu mam wykaz zespołów i Nie! Wiecie jak się nazywam? Polak, a jak się Polakowi podoba, to to się wszystkim Polakom spodoba. Jesteś! Disco Pol, to jesteśmy my i o nas jest ta muzyka. I jak nas nie chcą wpuścić od dołu, to my i z to będziemy z samego szczytu. Mówię ci Przecież Pan ma talent. Szkoda byłoby go stracić. Po prostu rób to, co umiesz najlepiej. Bądź! Po co ci to? Bo dla mnie życie to są chwile. Macie przejebane! Jeszcze wczoraj marzyłem. A dzisiaj żyję! To jest telewizja, to jest show!